Ciorek wbił.
O, o, jest, jest. Dawaj, dawaj, dawaj.
Siema, siema. O nie, czekaj, options, controlsy.
No,
Eee... Sneak, nie ma biegania?
Video settings, poczekajcie.
Eee... Dobra.
Particles minimal, server textures off, V-sync off, add frames off, off, performance, max F P S, render distance może być far, fast, move lighting off.
Jesteś pierdolnięty.
Dobra jest, dobrze jest.
No jest wszystko w porządku, jest dobrze, dobrze robią.
Mam pomysł.
Co już zniszczyliście? No pojebało cię, że będziesz kurwa niszczył ten.
no co ty robisz?
Nie niszcz tego!
Na dobry start.
Nie!
No,
Będzie...
Mamy startować od zera, a nie, a nie wykorzystywać.
kurwa.
Czy nie, ale nie, nie no przestańcie się bić! Dobra, chodźcie już, klikamy.
No, no kurwa.
Czekaj, tak, y, gracze, operatorzy.
Zostaw tego glowstone'a. No, Sfeluć, nie chcę, żeby to nam działało.
Dobra, sprawdzam, co tu, co tu się odpierdala.
Napierdolił glowstone, który zmarnowali.
Baba Booey.
Mało.
Hmm.
No w sumie, po części też racja, no ale...
Tak, czyli według ciebie mam nie zużywać internetu, który mi się zmarnuje. Bo rzadko korzystam.
Tylko daj to wszystko i zaraz zrobię ten skrzynkę, o ile ktoś posiał kurwa drewno. Chodź na, chodź na tego, chodź na...
Ja...
Do, chodź do bazy.
No.
Czek... Kur...
Nie wyrosło.
Cały sufit mi się zawalił na sufit.
Czy się patrzę do góry?
Nie patrzę do góry.
Tak.
No.
Co kurwa ty myślałeś? No co kurwa, no no no.
Co kurwa? A co kurwa? Wiemy, wiemy, wiemy.
<laughs> Ci też klepa Minecraft robią.
Kiery nie masz, czy co?
Nie mam.
Pamiętajcie, że siekiera, siekiera bije tyle samo co kilof.
Tam były moje... Co?
Siekiera bije tyle samo co kilof.
Panie, że kłamiesz.
Mam jeden głodu.
Oj, co? Jak
Co za Damiana?
Les. Nie, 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 nie.
Server closed!